Dobry.
Gdzie jesteśmy?
No ja dostałem pracę jako pomoc domowa. I teraz właśnie idę do mieszkania.
Jak pani dostała tą pracę?
No jak, z urzędu pracy. Okna wy, wymyć, posprzątać, śmieci wyrzucić, odkurzyć, wiesz, kwiaty podlać. Kurwa, co jest? Nikt nie otwiera? Co to kurwa za ściema, kurwa? Coś mi to kurwa śmierdzi, wiesz? Co jest, kurwa? Kurwa, nikt nie otwiera, kurwa. Ale bogacze, kurwa, dęby, bajera, wiesz. Czy to wszystko drewniane, dębowe, kurwa, wiesz. Mają kasę, wiesz. Nie jest głupie, wiesz. Można zarobić. Chyba są, kurwa, bogaci, wiesz, bo po drzwiach widać. Jakie, jakie drzwi takie w domu, wiesz? No. Ciu. Chyba ktoś idzie, wiesz? Słyszę głosy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Basia jestem. Ja z urzędu przyszłam pracy do, tutaj, y, jak wygląda praca u pani?
Baśka.
Ile godzin się pracuje?
Ja potrzebuję pomocy na osiem godzin.
Od której do której?
Od siódmej do piętnastej.
Ale codziennie?
Tak, codziennie.
Aha. Osiem godzin?
Tak, osiem.
Mhm. Co robisz? To, to, to co się w domu robi? Sprząta się, tak?
Nie, nie, zaraz pani zobaczy, na czym praca będzie polegać.
Mhm. Mhm. No chata fajna, kurwa, pełen wypas, wiesz, bogata, wiesz, bidoty. Głodnej Litwy nie ma, wiesz, ja wiem. Nie ma dużo roboty, to nie jest stary budynek, tylko nowy, wiesz, widzę, że wypasiona, nowiutka, wiesz. Super, dużo roboty nie będzie, wiesz, o co chodzi. Trzeba to brać, nie ma na co czekać.
To jest Romek.
Co Romek robi? Nic nie robi Romek, tak?
Nic nie robi Romek.
Romka trzeba golić, Romka trzeba myć, Romka trzeba karmić, a jak go znosić na dwór?
Trzeba. Tak. Tak. Na wózku.
I dodźwigać go i Romka na wózek dawać?
Dokładnie.
Jest.
To jest ta praca.
W ogóle nie kontaktuje Romek, nie?
Nie, nie kontaktuje się.
A co mu się stało?
Spadł ze schodów, jak był mały.
Tak? Ile miał lat?
I tak się męczy. A, cztery.
Halo? Halo? O ja pier...
Kontakt mu się światem urwał.
Jest.
No.
Jak roślina, nie?
Dokładnie.
Uh.
Nie kontaktuje.
Uh. Jest.
Tylko na trąbkę.
Gadasz?
No. To jest tak, a na nie to dwa razy.
Jest.
Tragedia, nie?
No tragedia. Chodź.
Co to jego pies?
Tak, Romka pies.
Mhm. Śpi z nim?
Tak. Śpi. Jak był mały, to go Romek przewrócił, kopnął go i przewrócił, spadł ze schodów.
Jest. I tak maska, dzień i noc.
I tak maska, tak.
Kurwa.
Też ma taki uraz. Coś podobnego jak i Romek. W razie czego ma pani mój telefon, proszę dzwonić.
Dobra.
Do widzenia.
Widzenia? Hm. Kurwa, nie udaje frajer. No i chuj. Do bardachy i do widzenia, kurwa. Nie ma lipy, kurwa. Ja pierdolę, weź. Jest. Do kibla, kurwa. Ja pierdolę, weź. Co chcesz? Nie mam czasu. Idę gazetę czytać. Patrz, kurwa, widzisz? Napierdala. Napierdala, wiesz? No i co teraz? Co jest, kurwa? Jeden dzień i wypadł.
No ale jak sytuacja ogólnie pani się...
Beznadziejna.
Czemu beznadziejna?
No jak czemu beznadziejna? No nie można piernąć. On napierdala w łazience go zamka, on napierdala w trąbkę cały dzień. Patrz, kurwa, nie odpuści, tak cały dzień będzie napierdalał przez osiem godzin. Czujesz, kurwa? Spokój tam! Romek! Kurwa, spokój! Trzeba obczajać, kurwa, dawaj tu. Baby nie ma, wiesz, baba wyszła, kurwa, trzeba tu obcinać. Dobra, nie ma, kurwa, nikogo, weź. Patrz, jak się baba ubiera, widziałeś? Kurwa, patrz. Super. Wiesz, kurwa, tak. Zanurzamy się niżej, dawaj. Patrz, ty, siwy dym, kurwa, widziałeś? Chuj, dawaj do szafy. Jest, patrz. Ty. Reboka bluza czujesz? Reboka?
Romek w Reeboku chodzi?
Ty, Rebok, bluza sportowa. Jezus, dres Adidasa, ty czujesz? Jak ona go ubiera, powiedz ty. Patrz. Najka, widziałeś? Najka nawet jest. Ona, kurwa, patrz jaka bielizna. I te.
I ty misji, ta Italiano, intrimisi, czy jak to się tam nazywa, ta droga, wiesz? Ja pierdolę. Mają kasę, widziałeś? Kurwa Reboka, Adidasa, kurwa Nike, widzisz? Bo powodzi się Jezusu, a stara ma, proszę ciebie, płaszcz Cezary. Ty kurwa czujesz? Jezusu dostają rentę na niego. Ona ma, ona pracuje, dorabia sobie, bo ona też w starszym wieku jest, na pewno ma rentę, wiesz? Wzięła mnie, żebym ja się opiekowała Romkiem, a Romek też ma rentę. I kurwa widzisz, Reboki, Reboki, Adidasy, kurwa, Zara, kurwa i taka prawda. I szkoda, że jeszcze Armani, Armaniego nie ma paska. Ty, wymówiłam, kurwa, pasek Dolce Gabbana. Czujesz, kurwa, to? Patrz. No nie, no kurwa, ja jestem obcy jak chuj. Z pięć klocków mają na miesiąc, czujesz? A ty kurwa co masz? Wielki chuj i dwie żaby. No i widzisz? Każdego Polaka poznasz to, co ma w koszu. Patrz teraz tu, kurwa. Kurwa. Worek do ekspresu, kurwa, jest raz. Jedno opakowanie gyros raz. Drugie opakowanie gyros raz. I co, kurwa, można żyć w tym kraju, w Polsce? Można, kurwa, żyć. Patrz teraz tu. Lodówka, kurwa, patrz. Ciszej to powiedziałam ci. Kurwa, co? Ja teraz jestem zajęty. Światełka, bajera, wiesz. Sama się odmraża, sama się, wiesz, sama się rozmraża, sama się zamraża, rozumiesz? Nie, nie ma spuszczania wody, nie ma wyłączania, tylko sama to robi, mechanicznie wszystko jest. Tak, za nasze kurwa podatki, kurwa masz. Pakiet kurwa Lecha i patrz jaki kurwa ekspres wypasiony. Patrz kurwa. Giorgio. Widzisz? No ja sobie teraz zrobię kawkę i gitara. Pijesz kawkę, George? Romek, weź mnie nie doprowadzaj do białej gorączki.